Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych.
Dzień dobry. Multimetry Lavo wystąpiły już kiedyś u mnie, zatem czas na ich dziadka. A skoro dziadek, to i wnuk, a raczej stryjeczny wnuk, jeden z ostatnich polskich multimetrów analogowych, ale bardzo ciekawy, chociaż prosty.
Witajcie, towarzysze. Jestem ojcem rodziny Lavo. Zbudował mnie inżynier Janusz Mróz i podarował socjalistycznej ojczyźnie. W służbie robotniczo-chłopskiej realizowałem się jako podręczne narzędzie ludzi dobrej roboty. W przeciwieństwie do burżuazyjnych UM-ów dysponujących rezystancją wejściową 20 kOhmów na volt, oferowałem wartość dwudziestokrotnie niższą, skutecznie dusząc wszelkie ośrodki reakcjonizmu. Proletariacka 4% tolerancja i jeden zakres omomierza świadczyły o mym właściwym pochodzeniu. Dzięki temu nawiązałem przyjaźń z ZMS-owcami budującymi kołchoźniki i detektory. Mam dwójkę ślicznych synów i gromadkę wnucząt. Złośliwi twierdzą, że ojcem był ktoś inny. Ja jednak wiem, że tak mówią z czystej zazdrości. Zatem już wiadomo. Symboliczny omomierz, tolerancja spora, no i ta nieprzyzwoicie duża obciążalność obwodów mierzonych jednoznacznie wskazują. Ten miernik cieszył, bo był i starano się nie myśleć o tym, jaki był. Dziś, gdy multimetr niedawnych jeszcze marzeń kosztuje kilkanaście złotych, coś takiego trochę dziwi, a trochę śmieszy. Ale nie w latach 60., gdy zakup nawet tak prostego miernika był dniem pamiętanym długo i miło. Można się zastanawiać, po co w ogóle produkować coś tak słabego pod względem możliwości. Jednak właśnie po zastanowieniu się nad tym okaże się, że w większości wypadków, z którymi spotykają się amatorzy, parametry są wystarczające. Zacznijmy od tolerancji. Naprawdę niewiele sytuacji znajdziemy w elektronicznym życiu, gdy trzeba dokładności większej niż 4%. Owszem, odpadają wszelkie kalibracje, ale by znaleźć padnięty tranzystor w obwodzie, tyle wystarczy. Zresztą akurat tę wartość można poprawić, jeśli ktoś bardzo tego potrzebował, pożyczając multimetr dokładniejszy i dobierając rezystory bocznikowe albo szeregowe.
Zakres omomierza 1 pozwalał na zgrubne określenie oporu od 200 ohmów do mniej więcej 50 kiloohmów. Brakowało zakresów skrajnych, ale te można było policzyć na około, dysponując woltomierzem lub amperomierzem i źródłem napięcia. A poza tym dokładność tutaj potrzebna jest przy dobieraniu zestawu rezystorów, a powtarzalność wskazań miała się o wiele lepiej od wskazywania wartości bezwzględnych. Jedyny faktyczny ból to rezystancja wewnętrzna woltomierza. Niskosygnałowe obwody były silnie zakłócane, więc trzeba było sytuację kontrolować. Na pewno nie było problemu z mierzeniem napięć zasilających poszczególne bloki urządzeń, a to zadanie zwykle pojawiało się najczęściej. Przy okazji ciekawostka, oporność wejściowa jest taka sama dla napięć stałych i zmiennych. No i jeszcze możliwość pomiaru prądów. Tutaj także należy uwzględnić spadek napięcia na urządzeniu. W wypadkach konkretnych po prostu trzeba dołożyć ten volt z hakiem do obwodu, by żarówki nie ciemniały, a radio nie grało ciszej. Multimetr na swój sposób jest ładny, choć zdecydowanie nienowoczesny. Począwszy od materiału, mamy tutaj bakelit, po kształty i liternictwo. Zrezygnowano z nastawnika zakresów na rzecz licznych bananowych gniazd. Z punktu widzenia czasu to rozwiązanie jest lepsze. Przełącznik nie był wieczny, wymagał konserwacji i czasem się rozlatywał. Tutaj jest tak prosto, że prościej się nie da. Jak coś nie kontaktuje, wystarczy kilkanaście razy wyjąć i włożyć wtyk. A że nie ma w tym komfortu i elegancji, no cóż, miało być tanio. Tak też jest bezpieczniej. Mimo wszystko wstawienie wtyczki do konkretnej dziurki wymaga większej uwagi niż kręcenie kółkiem. Kółko jednak mamy i służy do kalibracji omomierza. Łączymy obie wtyczki ze sobą i kręcimy gałką, aż wskazówka ustawi się na końcu. Ta sama gałka pozwala przełączyć się między pomiarami prądu stałego i zmiennego. W potencjometr wbudowano wyłącznik i w przypadku napięć stałych należy go ustawić gdziekolwiek poza miejscem wskazanym przez symbol napięć zmiennych. Skala jest nieliniowa, co niczemu nie przeszkadza. Oczywiście jest ona inaczej rozciągnięta dla napięć zmiennych, inaczej dla stałych, a jeszcze inaczej dla omomierza. Ponieważ urządzenie służyło głównie amatorom, z tyłu znajdziemy bogatą ściągę. Zionie tam także otwór na dwie baterie R10, których obecnie nie kupimy w każdym kiosku, choćby dlatego, że kiosków też już niewiele zostało. Ale w internecie można znaleźć takie źródła napięcia, a poza tym możemy dopasować tu współczesną baterię litową.
Baterie potrzebne są wyłącznie omomierzowi, a ponieważ ten nie stanowi mocnej strony miernika, można go używać bez zasilania. Czas najwyższy rzucić okiem do środka. Z jednej strony wiele się tutaj nie dzieje, bo i schemat jak na multimetr jest wyjątkowo prosty. Z drugiej straszna to manufaktura. Nie mam na myśli wyglądu, jest schludnie i przejrzyście, ale połowa rezystorów to ręcznie nawijane cewki. W ogóle wszystko jest ręcznie składane, więc pracochłonność wykonania multimetru jest spora. Ustrój miernika ma czułość mizerną, do jego wychylenia potrzeba 150 mikroamperów. Najprawdopodobniej nie ma tutaj łożysk szafirowych, nie mówiąc o rubinach. Rezystory o większym oporze to wysokiej precyzji telpody, w charakterystycznych obudowach pociągniętych zielonym lakierem. Te o oporze niższym stanowią formę cewki nawiniętej drutem oporowym i zapewne ilość zwojów, jak i sposób nawinięcia decydował o oporze już bez dobierania go konkretnie w każdym wypadku. W charakterze potencjometru i wyłącznika zarazem wykorzystano typowy element, który siedział w ówczesnych odbiornikach radiowych, a więc jest przystosowany do pracy z napięciem sieciowym. Nie mamy tutaj płytek drukowanych, tylko montażowe, w które wpleciono elementy. Jak multimetr pracuje w praktyce, o tym zaraz. Przenieśmy się teraz zupełnie gdzie indziej. Lavo, o czym wspomniałem kiedyś w odcinku o wymienionych dzieciach pierwszego miernika, pochodził z Zielonej Góry, z Lumela. Teraz przeniesiemy się pod Warszawę, a właściwie nad, do Nasielska, gdzie w tamtejszym oddziale Mery powstała inna rodzina multimetrów. Dlaczego postanowiłem wrzucić jej przedstawiciela do filmu o Lavo? Ponieważ seria wywodząca się od urządzenia UM200 była niejako sukcesorem idei miernika dla amatorów, ale i podręcznego urządzenia serwisantów i w ogóle ludzi związanych jakkolwiek z prądem elektrycznym. Mamy tutaj zatem wszelkie cechy tego pomysłu. Multimetr mały, przenośny i tani. O niewyśrubowanych parametrach, ale przemyślany i użyteczny. Rodzinka liczyła kilkanaście niewiele różniących się od siebie urządzeń, w tym kilka o ograniczonej funkcjonalności do mierzenia jednej tylko wartości. Wśród nich trzy ostatnie zostały wyposażone w elektronikę czynną, co z prostego urządzenia robiło już narzędzie wyrafinowane. I taki właśnie model chciałbym teraz przedstawić, stojący niejako w opozycji do tego, co już poznaliśmy.
Wygląd jest zdecydowanie inny, co zrozumiałe, gdyż seria ta była projektowana w latach 70., a ten chyba nawet nieco później. Urządzenie jest ładne i to właściwie można powiedzieć o wszystkich polskich multimetrach, choć prym wiodą późniejsze Lavo. Obudowa wykonana jest z ABS-u, a skalę przykryto pleksi, w niektórych wykonaniach częściowo zmatowiałą. W każdym razie design niczym nie odstawał od dobrych rozwiązań zachodnich i pewno sporo tych urządzeń eksportowano. O ile skala nie zdradza nadmiernej precyzji, tutaj dokładność określona na 2,5%, miernik dysponuje podejrzanie dalekimi podzakresami, sięgającymi 50 mV i 15 mikroamperów. Gdy jeszcze dodamy świetną rezystancję wewnętrzną równą 100 kOhmów na volt, jasne się staje, że coś wskazówce musi pomagać. I pomaga, a diody świecące, które znajdziemy na panelu, to potwierdzają. Rzućmy okiem na schemat. Bardzo to dalekie od tego, co można było znaleźć w Lavo. Jedyna wspólna rzecz to zespół dzielników wewnętrznych, teraz już związanych z rozbudowanym przełącznikiem. Sprowadzone do wspólnego poziomu sygnały wpadają najpierw na wzmacniacz operacyjny, który zarazem zmienia napięcia zmienne na stałe, dzięki czemu mamy tutaj wspólną skalę dla obu. Wzmacniacz ten to popularny i w zasadzie jedyny taki produkowany w Polsce ULY7741. Dołożono mu sporo elektroniki dyskretnej, która ma za zadanie dostarczać symetrycznych napięć zasilających z jednego napięcia baterii 9V, zapewnić źródło prądu dla omomierza, a także wskazywać polaryzację sygnału dwoma diodami świecącymi. Trzecia zaś świeci się, gdy napięcie baterii jest wystarczająco wysokie, by wskazywać mierzone wartości z sensem. Zróbmy sobie wycieczkę po panelu. Przełącznik zakresów jest czytelny i pracuje naprzemiennie piątkami i piętnastkami. W pierwszym przypadku korzystamy ze skali dolnej, w drugim górnej, niezależnie od tego, czy wartości mierzone są stałe czy zmienne. Polaryzację ukaże nam świecenie się odpowiedniej diody, więc dla zmieniających się napięć będą się świecić obie. Stosunek ich jasności będzie świadczył o odstępie od symetrii. Mamy tu jeszcze cztery zakresy omomierza już ładnie rozciągnięte od 10 ohmów do 1 megaohma, a zgrubnie do 10 megaohmów.
No i w końcu możemy też zmierzyć poziom odniesienia w decybelach, przy czym 0 ustalono dla miliwata przy 600 ohmach. Miernikiem można miło sprawdzać diody świecące i tranzystory, ponieważ daje on prąd około miliampera i 10 mA przy 3,5 V na najniższych zakresach mierzenia oporu. Tego akurat brakuje w multimetrach cyfrowych wystawiających tam jakieś szczątkowe prądy. Częstotliwości mierzone mogą sięgać 1,5 kHz, acz w praktyce jest lepiej i pasmo akustyczne da się tym mierzyć. Pewnym może nie błędem, ale niedopatrzeniem jest zintegrowanie wyłącznika z potencjometrem kalibrującym omomierz. Używa się go za każdym razem, gdy włączamy miernik, więc ścieżka oporowa dość szybko się wytrze. W modelu numer 4 zrezygnowano z tego potencjometru, acz jest to rzadki model, już z końca świetności socjalistycznych produkcji. Dotąd było miło. Rzućmy okiem do wnętrza i niestety czar pryśnie. Po odkręceniu wieka jest jeszcze ładnie. Dwustronna płytka drukowana wygląda z tej strony dobrze, a laminat jest trwały. Wyciągnięcie tej płytki ukaże nam już spory chaos. Dodam, że multimetr ten posiadam od lat 90. i wymieniłem w nim praktycznie całe okablowanie, ponieważ oryginalne przy każdej okazji urywało się. A okazje zdarzają się nierzadko. Mimo zabezpieczenia wejścia wzmacniacza diodami, ten łatwo spalić. Właśnie w takim stanie nabyłem ten egzemplarz, więc jak tu widać, układ trafił do podstawki. Palą się też pozostałe elementy czynne, o czym świadczy sporo zapytań na forach elektroników. Używano tutaj typowych masowych elementów, które były takie sobie i niejedna długa droga odkrywania prawdy prowadziła do przerwanego rezystora. Przy okazji wymieniłem także diody świecące. Oryginalne świeciły bardzo słabo, zapewne z racji ładowania w nie jedynie miliampera. Boczniki amperomierza zorganizowano tutaj o wiele taniej niż w Lavo. Jest to jeden twór z czterema sekcjami nawijanymi czterema drutami. Nie ma w tym nic złego, tak jest po prostu sprawniej i mniej awaryjnie. Pozostaje ostatnia zagadka do rozwiązania. Jak to pracuje? Zacznijmy od Lavo. Bardzo mnie ten zabytek zaskoczył. Oczywiście żre prąd z obwodu, acz na zakresie 15-woltowym pokazał kolejno 4,95, 10,06 i dokładnie 15 V.
Pozostałe zakresy były równie dokładne, zatem trzeba przyznać, urządzenie zostało wyprodukowane naprawdę rzetelnie. Oczekiwania co do drugiego miernika były wyższe, a ten zawiódł. Na zakresie 15 V na kolejnych pozycjach otrzymałem 5,3, 10,6 i 15,4 V. No niestety daleko gorzej od obiecanych 2,5%. Z prądami było nieco lepiej, podobnie jak z innymi zakresami. Na nieliniowość nałożył się dryf, a to oznacza, że rezystory dzielnika raczej nie zostały wybrane z puli precyzyjnych, tylko dobierali je najpewniej uczniowie na jakichś praktykach, a wiadomo, jak z taką robotą bywało. I jeszcze informacja o apetycie na prąd, bowiem 9-woltowa bateryjka swoje kosztuje i rzecz ta jest istotna. Miernik potrzebuje 5 mA na dzień dobry, 7, gdy świeci się dioda polaryzacji i do 20 podczas pomiarów oporu na najniższym zakresie. Nawyk wyłączania miernika trzeba sobie wyrobić, inaczej szybko będzie po bateryjce. Pierwsze Lavo było tym, czym miało być. Prostym miernikiem do prostych prac. W rzeczywistości sprawował się lepiej niż obiecywano. Ostatni UM wręcz przeciwnie. Obiecywano wiele, tymczasem urządzenie było przekombinowane, często się psuło, a z dokładnością bywało, jak to ze wszystkim, co powstało w latach 80. Należałoby dokładnie sprawdzić każdy element, ale trzeba mieć do tego czas i ochotę.
Miejsce pierwszego Lavo jest już obecnie chyba tylko w muzeum, chociaż pewnie znajdzie się jakieś zastosowanie dla niego. Natomiast UM wciąż jest użyteczny, trzeba tylko pamiętać o jego apetycie na dość drogie obecnie bateryjki. Zapraszam do subskrybowania kanału i odwiedzenia mojego konta Patronite. Do widzenia.